Cześć! Przed Tobą nierówność, w której pojawił się pierwiastek kwadratowy. Rozwiązanie każdej takiej nierówności zacznij od założeń, które dotyczą wyrażeń znajdujących się pod pierwiastkiem kwadratowym. To będzie pierwszy krok. Wyrażenie pod pierwiastkiem kwadratowym musi być liczbą nieujemną, ponieważ pierwiastek kwadratowy nie istnieje z liczb ujemnych. To logiczne, prawda? Nie wyznaczymy na przykład pierwiastka kwadratowego z liczby minus cztery. Nie ma czegoś takiego. Jak rozwiązać tą nierówność? Otóż to jest nierówność kwadratowa, którą możemy policzyć z delty lub troszeczkę szybciej, wyłączając wspólny czynnik przed nawias. Wspólnym czynnikiem jest x, do nawiasu trafia x odjąć pięć. Następnie rozwiązujemy tą nierówność, szukając miejsc zerowych, czyli w tym przypadku x równa się zero lub jeśli x minus pięć przyrównam do zera, to otrzymam drugie miejsce zerowe w liczbie pięć. Teraz możesz narysować oś x. Następnie zauważ, że współczynnik a tej em, nierówności jest dodatni, a zatem parabola będzie miała ramiona skierowane do góry, a my potrzebujemy tych rozwiązań, które są nad osią x i te rozwiązania, które są na osi x. A zatem rozwiązaniem tej nierówności będzie przedział x'ów od minus nieskończoności do zera, przedział domknięty, suma od piątki do plus nieskończoności. Następnie drugie założenie. Skoro powiedzieliśmy, że lewa strona nierówności jest nieujemna, to tak samo załóżmy, że prawa strona nierówności może być nieujemna, w zależności od tego, co pojawi się pod x-em. Więc zapiszemy, że cztery x jest większe bądź równe zero. Jeśli podzielę tą nierówność obustronnie przez cztery, no to otrzymam x większe bądź równe zero. I tą nierówność rozwiązuje przedział od zera do plus nieskończoności. Następnie musimy wyznaczyć część wspólną tych dwóch przedziałów, które tutaj otrzymaliśmy. I już widzimy, że oba przedziały nakładają się na siebie w x równym zero oraz od piątki do plus nieskończoności.
Jeśli nie widzisz części wspólnej, narysuj oś x, zaznacz oba przedziały i tą część wspólną otrzymasz. Następnie przechodzimy do rozwiązania nierówności, bo my na razie tylko wyznaczyliśmy założenia do tej nierówności, ale musimy ją rozwiązać. Co możemy zrobić? No jeśli wiemy, że lewa i prawa strona nierówności jest nieujemna, to na pewno wolno nam tą nierówność obustronnie podnieść do drugiej potęgi. Wtedy otrzymamy po lewej stronie x kwadrat odjąć pięć x większe równe cztery x do kwadratu to szesnaście x kwadrat. Na lewą stronę tej nierówności przeniosę szesnaście x kwadrat, więc otrzymam minus piętnaście x kwadrat minus pięć x większe równe zero. Następnie nierówność podzielę obustronnie przez minus pięć i wtedy po lewej stronie otrzymam trzy x kwadrat plus jeden x mniejsze równe zero. Żeby rozwiązać tę nierówność, możemy wyłączyć wspólny czynnik przed nawias i otrzymamy w nawiasie x, przepraszam, trzy x plus jeden to jest mniejsze bądź równe zero. Czyli wyznaczając miejsca zerowe otrzymalibyśmy x równe zero lub x równa się minus jedna trzecia. I teraz co będzie rozwiązaniem tej nierówności? Jaki przedział? Wyobrażamy sobie parabolę, która ma ramiona skierowane do góry, bo współczynnik a jest dodatni. Ten współczynnik jest dodatni. Skoro parabola ma ramiona skierowane do góry, to my chcemy znaleźć te rozwiązania, które są pod osią x i na osi x. Czyli będą to rozwiązania od minus jednej trzeciej do zera. Jak widzisz, jest to przedział obustronnie domknięty. I teraz wracamy do założenia. Dopisujemy ten przedział tutaj i szukamy części wspólnej z założeniem. To będzie rozwiązanie tej nierówności. No to zobaczmy, co jest częścią wspólną górnego przedziału z dolnym przedziałem. No, z tego co widzę, to tutaj częścią wspólną jest tylko liczba zero. A zatem w tym pierwszym kroku rozwiązaniem nierówności jest liczba zero. Ok. Następnie musimy przejść do drugiego kroku.
Tutaj przyjmiemy, że prawa strona nierówności, czyli wyrażenie cztery x, może być liczbą ujemną. Oczywiście w zależności od tego, co wstawimy w miejsce x. Jeśli podzielę obustronnie tą nierówność przez cztery, to otrzymam x mniejsze od zera. A zatem rozwiązaniem takiej nierówności jest x należące do przedziału od minus nieskończoności do zera. Dobrze. E, następnie do tego dopiszmy warunek, który dotyczył pierwiastka kwadratowego. To był przedział od minus nieskończoności do zera i od piątki do plus nieskończoności. Wyznacz teraz część wspólną tych dwóch przedziałów. No widzimy, że oba przedziały nakładają się od minus nieskończoności do zera. Tutaj będzie przedział otwarty, ponieważ ten górny przedział jest prawostronnie otwarty, prawda? Czyli częścią wspólną nie jest zero w tym przypadku. Przechodzimy do naszej nierówności. Mamy tak, x kwadrat minus pięć x pod pierwiastkiem kwadratowym i to jest większe bądź równe cztery x. Ok. Zastanówmy się, jaką tutaj sytuację mamy. Otóż w określonym wcześniej przedziale od minus nieskończoności do zera liczby pod pierwiastkiem są dodatnie. Natomiast prawa strona nierówności będzie zawsze ujemna w tym przedziale. No i teraz zobacz, to co masz po lewej stronie jest zawsze dodatnie, a to co masz po prawej stronie jest zawsze ujemne. Więc ta nierówność będzie spełniona w każdym przypadku. Możemy powiedzieć, że rozwiązaniem tej nierówności jest dowolna liczba rzeczywista. Tak, bo zawsze po lewej stronie będziesz mieć znak plus, a, za, a po prawej stronie znak minus. No i teraz do tego dokładamy, czy to nasze rozwiązanie x należy do rzeczywistych, dokładamy tutaj do tego przedziału i częścią wspólną rozwiązań tych dwóch przedziałów jest przedział od minus nieskończoności do zera.
Następnie w trzecim kroku musisz ustalić ostateczne rozwiązanie tego przykładu. Czyli bierzemy rozwiązanie z przypadku numer jeden, otrzymaliśmy w tamtym rozwiązaniu x równe zero, a następnie to nasze rozwiązanie sumujemy z drugim przypadkiem. <clears throat> Dlaczego tutaj budujemy sumę, a nie iloczyn? Czemu nie szukamy części wspólnej? Ponieważ zauważ, że w zależności od tego, czym było nasze cztery x, czy była to liczba nieujemna, czy um, ujemna, no to w każdym takim warunku otrzymywaliśmy um, różne przypadki, prawda? Czyli w pierwszym warunku mieliśmy jakieś tam przypadki, w drugim warunku jakieś tam przypadki, czyli w tych dwóch przypadkach otrzymaliśmy alternatywę rozwiązań. Alternatywę zawsze łączymy spójnikiem logicznym lub, czyli inaczej sumą. No i teraz jeśli zsumujemy te dwa przypadki, no to otrzymamy rozwiązanie od minus nieskończoności do zera. Przedział prawostronnie domknięty. I to jest rozwiązanie tego przykładu. Taki przedział rozwiązuje tą nierówność. Rozwiązanie kolejnych przykładów to już będzie taki bonus dla osób wspierających ten kanał. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to na ekranie końcowym znajdziesz link do tego potrzebny i również w opisie pod tym rozwiązaniem będzie taki link. Tam mm, jest cała instrukcja, jak zostać wspierającym.